Witam was w kolejnym odcinku gameplaya Pokemon Crystal. Mamy już piąty odcinek.
Yeah!
Greg y, dalej yy, napierdziela w Pokemony.
Tak, przy tysięcznym.
Jest chyba już przy dziewiątym mieście. To lecimy. O, mamy... Muszę zwolnić grę, bo nagle mi przyspieszyło, jak zacząłem nagrywać. O, dwieście procent. Dobrze. Jeżeli jesteście już przygotowani, byliście już wszędzie. Będziemy jeszcze podejdziemy do drzewka. Już możemy walczyć znowu z tą osobniczką. A, która nas skopała na początku w naszym kochanym mieście.
Nie skopała nas. Przynajmniej mnie nie skopała.
Jak to nie? No mnie te... Zależy w, czy dosłownym znaczeniu tego słowa.
Ja myślałem o dosłownym.
O, ma Gasta na dwunastym. Ja nie. Mam Gasta lepszego.
Jest, za dwa levele Geodude się przemieni.
Yeah. Nie będziemy się bawić, bo ten sam Pokemon kontra ten sam i różnica jednego levela. Nie, nie, nie. Nie ma co. Innym go zniszczę.
No.
Tak. Teraz ma lepszą formę swojego po Pokemona podstawowego, też ewoluował.
Tak, i zazwyczaj takie same, podobne lub takie same levele ma podobne, takie same Pokemony.
Jaki on piękny.
No. Niestety. Oprócz, oprócz tych głównych, rzecz jasna.
Dobra, zobaczymy ognisty kontra wodny. Wow!
No, to jest jasne.
Który wygra, ognisty czy wodny? O, dostaję ten, baty.
No, nic dziwnego.
Ale przegrałem.
Bo często już y, różnica się tak nie liczy, kiedy przeciwne, no, przeciwne, przeciwne żywioły, przeciwne żywioły przeciw sobą, przeciw siebie walczą, no i to jest akurat, no niestety.
Pidgeot. No.
Tak to już bywa. Ale pokazałeś,
No niestety.
jak się nie robi.
No, tak się ginie. Zawodowo. No. Nie, no znowu kolejny Pokemon mi padnie, aż taki słaby jestem. Nie, nie, tu będzie trzeba przeekspić. Dobrze. Wygrałem. Dostaję dziewięćset sześćdziesiąt pensów, czy nie wiem co to za ten.
Dolary, dolary.
Długa gadka szmat. Gdzie, gdzie ty tu dolary widzisz? Wpadniemy jeszcze do Pocket Marketu, jakie znajdę go.
Pokemarket.
Ale wkurzający dzień. Jest. Dzień dobry, macie Great Balle. Nie macie Great Balli.
Mam dro- drogie piwo. Idziemy dalej. O. Jesteśmy w ciemnym lesie. Atakują nas Eee, Psydaki.
Co? <laughs>
Psyduck mnie zaatakował. Gin, niewierny.
Muszę Abrę złapać, tylko nie wiem jak.
Nie, złapiemy go, a co tam. Kup go, jest najłatwiej. O, o, nie to. Pokebola wyślę. Leć, Pokeballu, łap Psyducka. Jest taki głupi. Ale z Pokebola wylazł. Jeszcze obudził się. Śpi. Właśnie, jak usypiamy Pokemona, ale też również jest większa możliwość, że go złapiemy. Już nie mogę go uśpić. Śpi. O. Spróbujemy jeszcze raz. Znowu wylazł. No, a i się udało w końcu. To jest za każdym razem, gdy rzuca się Pokebola, jakiś tam procent jest za każdym razem bardziej, że go złapiemy, coś w tym stylu. No dobrze. Pogadamy sobie z tym panem. O, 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 Venanot, Venanat. Nigdy go nie lubiłem.
No. No ja wiem, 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 wiem.
Wiesz, który?
Ma fajną przemianę. Ćmę.
No, to roz... rozmawiamy. Przemiana tak, ale... Rozmawialiśmy z nim, a teraz biegniemy. Drdrum, łapiemy jego ładnego Pokemona. Trzeba go w takim kierunku przesłać. Chyba dobrze robię. Nie, źle zrobiłem. Ale to zaraz zobaczę dlaczego. Zepsułem. O, disz. Zobaczycie. Pach, pach, pach. Zepsułem. Musi tam wrócić. Od drugiej strony trzeba zacząć. Zacząłem źle. Za szybko chciałem go puścić. O. Rozmawiamy znowu z nim. Teraz z drugim.
Cut.
Dostajemy H M zero jeden, czyli
Cut. Cięcie.
cud. Kut, cud, cud.
<laughs>
Nie, nie, nie będzie cięcia. Dobrze, komu by tu dać? Musimy to teraz użyć, żeby gdzieś przejść dalej. To jest, jest. Eee, dobrze. Damy mu. Ponieważ nie będę podstawowemu, czyli pierwszemu Pokemonowi dawał, nie będę niszczył jego ataków. Tak.
I nie lubię nigdy defensywy. Idź masę. Tak, mamy cięcie. Teraz podchodzimy do drzewka, gadamy z drzewem.
To co, zetnę ciebie.
Chcemy ciąć drzewo? Chcemy. Nie ma drzewa.
Nie, nie ścinaj. No ale muszę, muszę przejść dalej. No dobra, tylko szybko.
Nie chcę. O. X atak. Śmigamy dalej. Oddish. Usypiamy Oddisha. Liżemy Oddisha. Oddish umiera. Ja... Dużo tych Pokemonów tu się wzięło. A? Zablokował mi atak? Czyżby? Ale nieważne, mamy inne Pokemony, idziemy dalej.
Wow.
Bierzemy kolejnego Pokebola.
Szalejesz.
Antidotum. Tak. Jak nigdy. Teraz pójdziemy do tamtego miłego pana, który stoi w tamtych krzakach. Ciep, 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 ciep.
Zgadnij.
Ciekawe, co on tam robi.
A, jak w Gothicu było.
Pewnie leje. Tam, o, na krzaka nawet.
Też sobie lali.
Daje nam T M zero dwa. Dobrze, to idziemy dalej. Tutaj. Bierzemy tego Pokebola. Coś w nim jest. Idziemy dalej. O, znowu Psyduck. Psyduck, gin. Gin. Twoja głupota. Okej. Rozmawiamy z tym panem. Walczymy z nim, bo to jest trener. Ma... Skąd on wziął Biedronę na ósmym levelu?
Nie, straszne. Niszczycielska biedronka. Jak na testach gimnazjalnych. Na szczęście nie musiałem pisać w tamtym roku testów gimnazjalnych.
Daj spokój. A ten też w tym roku też mieli przesrany, kurde. O, ja cię. Znaczy polski był w miarę łatwy, przynajmniej dla mnie.
Ja nie rozwiązuję testów gimnazjalnych bez sensu.
O, i jesteśmy już w drodze, na dobrej drodze.
Nie rozwiązuję testów gimnazjalnych bez sensu. Skończyłem gimnazjum.
Co?
Wow.
Ja polski sprawdziłem tylko.
Humanista.
Co chciałem teraz zagadać? Co? Pokemon za Pokemonem lecą. Teraz dostaję kolejny atak, muszę go zamienić. Eee, dobra, usuniemy Smoke'a.
Ale masz głos głośnego pada.
Nie. Nawet ja go słowo słyszę.
Wiesz o tym? To już wiesz. Dobrze. Zobaczymy nasz atak.
Może to twoja klawiatura, a ty mówisz, że to mój pad.
Trochę śmiga. Pewnie w słuchawkach słyszę twoją ten... Znaczy w słuchawkach słyszę swoją klawiaturę.
No nie wiem, jak masz głośne odtwarzanie, no to czemu nie?
Bierz harcerka. Tak, chcemy zamienić kogoś innego pod expimy. Ej. Tu nie ma co expić. Onix jest za słaby. Togepi też. Dobra, to idziemy. <gasps> Bulbasaur! Szkoda, że nie na wolności. Z chęcią bym go złapał. Teratron.
O, gratuluję. Umówisz się pewnie.
Ja dostałem jej numer. Dziękuję. No. No. Tu mam jakiegoś... Co za... O! Nie wiedziałem, że z nim będę walczył. Nie spodziewałem się tego. Gin. O! Zaszczekał i mój uciekł? Nieładnie. Dobrze, że cud możemy używać. Jest w miarę dobrym atakiem. O, dwudziesty drugi level.
Dum, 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 dum.
Rozumiem, że tu jest to ekspienie Pokemonów. Tylko... O, jest komputer.
Pam, param, param, param.
Will? Will? Co my wyrzucimy? Gasta, bo nie żyje. O, Gina dzwoni. Przed chwilą od niej odszedłem.
Dlaczego?
Nie chcę nic podekspić. Dostaliśmy kolejne jajko. Co nam się z niego wykluje?
Niespodzianka.
Zobaczymy.
Nie.
Chyba za każdym razem to samo się wykluwa, co?
Mm, I są cztery Pokemony, które mogą się wykluć.
Nie? Za każdym razem inne?
A już nie będę psuł jakie.
Aha. No. Idziemy do Poké Center. Pogadamy z tym maniakiem i nic się nie stało. Wow, wow, wow. Dobrze. Tu mamy wielki market. A się z niego nie skorzystamy, bo nam się powoli czas kończy. O, tu mamy wielką Halę, gdzie możemy grać. A nie mam tych żetonów, to na razie nie będziemy machać żetony. Zredrum. O, tu mamy zejścia. <gasps> Zaatakował mnie. Kolejni trenerzy będą. Mają już jedenaście levely, więc to już powoli się rozpędzą.
Ja, chwalisz się.
Ale jak mamy dwudziesty drugi level, tak jak ja, to
A zawsze, no.
szpan na, te, na dzielni musi być, tak czy nie? No, mamy nawet tory, gym, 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 gym,
Czemu muszę grać tym opóźnionym Pokemonem?
gym, gym, gym. Jakiś dziwny.
Slowbokiem.
Jakim? O lol. Dobrze, tu mamy dalszych trenerów, ale tego już na razie nie ma co zaczynać. W tym mieście również dostaniemy fajny przedmiot, na którym będziemy mogli szybciej zasuwać.
Samochód?
Ta, tramwaj. Jest to rower, który będzie bodajże tu. Owszem. Tylko musimy dostać bona, bilet.
Nie, może od razu walisz i dostajesz.
Ale to chyba później, co nie?
Bon musiałeś w tych starych dostać.
Co? Co zobaczymy? Już nas... A. O, o, o! Really good? Ja, ja. Bicykl? Ja.
Musisz do tego wejść, do ekwipunku.
Jak się włączyło rower? Pak.
Sell.
Jest bicykl, mamy bicykl. Ale jak się go ustawiało? No właśnie tak. Myślałem. Cel? Coś zepsułem. Cel. B. Okej. I, i, i. Nie działa.
Ta.
Dlaczego nam nie działa? Cel? I którym później?
Nie. Yy, takim jest start i jeszcze tam jakiś jeden.
B.
No to tego to nie powiem.
Select, no ale który to jest na klawiaturze? Dobra, nie wiem. To się, to później się ogarnie, więc kończymy.
I tak dalej.
Żegnam, subskrybować, komentować, oceniać, bla bla bla. No, na razie.